Bardzo się przestraszyłem, jak były małe turbulencje po powrocie z tym, znaczy po powrocie, no jak lecieliśmy z Turcji z obozu. A mój kolega obok mnie co siedział nie pomógł mi swoim wyrazem twarzy i <laughs> kurwa, trochę, trochę się przestraszyłem, ale...
A jak wygląda w tamtym momencie? Może nam pokażesz?
Blady przecież.
I kto to był?
No blady.
Bez nazwisk, to RODO weszło, to nie będę się narażał, nie? Czy, nie wiem, czy my w burzę wlecieliśmy, ale no... Można było się przestraszyć, a teraz myślę, że teraz myślę, że jako meteorolog kluczowy tutaj w tej drużynie, to myślę, że nie będzie żadnych turbulencji ani nic, kurde. Niby tutaj chmurki, ale jak wlecimy, to tam słoneczko będzie wyżej.
Jedziemy normalnie pograć w piłkę z dobrą drużyną. Zobaczymy. Ta drużyna też ma swoją wartość. Przede wszystkim, żeby uwierzyli w to, w to co potrafią i wtedy będzie dobrze. Różnice szkoleniowe polegają przede wszystkim na tym, że mają możliwość treningu w dużo lepszych warunkach i w dużo lepszych warunkach pogodowych przede wszystkim. Trenują cały rok. Przy dobrej pogodzie, przy dobrej temperaturze na pewno to jest na plus. Druga strona medalu jest taka, że jednak do Hiszpanii ściągani są najlepsi piłkarze z całego świata, ci młodzi nawet. I to też gdzieś podnosi jakiś poziom. Ale mówię, tak jak my, wydaje mi się, że polska piłka w tej chwili idzie, idzie do przodu, idzie ku lepszemu. Nie mamy się czego wstydzić. Tak jak mówię, fajny, fajna dla nas przygoda, fajne doświadczenie dla tych chłopaków przede wszystkim, że, że, żeby się zmierzyć z tak dobrą, dobrym szkoleniem, dobrą, dobrą piłką hiszpańską. Tam jest kilku, kilka ośrodków dobrze szkolących młodzież, kilka, nawet kilkadziesiąt, także myślę, że to nie jest zaskoczenie, że, że akurat oni to wygrali. Tam wygrywają różnie, nie tylko Barcelona, nie tylko Real, ale tak samo Walencja, tak samo mniejsze ośrodki, znaczy może ośrodki o mniejszej renomie takiej, jeżeli chodzi o nazwę. Na pewno nie będziemy się bać, na pewno nie będziemy grać ultra defensywnie, tylko spróbujemy, spróbujemy zaskoczyć. No, a, a czy to wyjdzie, no to nie wiem. Gramy naprawdę z bardzo, z bardzo trudnym przeciwnikiem, bo jednak to jest mistrz Hiszpanii.
To bardzo fajna przygoda nas czeka i Musimy się przyłożyć do tego, jak najlepiej potrafimy, tak?
Nie, nikogo nie trzeba motywować chyba.
Dokładnie, no każdy, każdy mecz chcemy wygrywać, no, no taki jest, jest nasz zawód, można powiedzieć, tak?
Gdzieś tam były te mecze jeszcze wcześniej o to Mistrzostwo Polski, czy tak, raczej w ten sposób nie patrzę, ale wiadomo, przygotowuję się do tego gdzieś tam trochę bardziej specjalnie, bo no, takie mecze zdarzają się czasami raz w życiu.
Od zawsze moim idolem był Cristiano Ronaldo, jeszcze za czasów jak grał w Manchester United. Ze względu na to, jaki ma charakter piłkarski, jak przykłada się do wszystkiego i, i po prostu ma obsesję na swoim punkcie, tak? I, i zawsze chce, chce stawać się lepszy i wszystko robił w tym kierunku, no i tak jak widać mu się to naprawdę dobrze, dobrze udało i, i jest na tym poziomie, na którym jest przez bardzo długi okres.
Sergio Busquets. Jak oglądam mecze, to miło się na niego patrzy, bo to jest taka robota niedoceniana. Pozycja numer sześć, ja uważam, że, że robi ogromną robotę w Barcelonie, jest takim, powiedziałbym, motorem, bo asysty drugiego stopnia, to jak on się porusza, zawsze jest między, między zawodnikami, między liniami, zawsze jest do gry i, i to jak, e, jaką ma wizję. E, ja jak właśnie oglądam mecze, zwracam na to uwagę, jeżeli nie ma piłki, to zawsze rozgląda się w drugą stronę, to jest dla mnie niesamowite, ile, ile widzi na boisku.
Messi, nie wiem, jego po prostu styl grania jest dla mnie niesamowity. To, co on robi z piłką, to, co on widzi, to jest coś, czego nikt nie potrafi zrobić na świecie.
Cristiano Ronaldo. Oczywiście, no to jest naprawdę bardzo duża szansa dla nas i myślę, że każdy chciałby być w tej sytuacji, jakiej my jesteśmy i skorzystać z tego jak najlepiej, tak? Naprawdę myślę, że spora, spora grupa ludzi będzie obserwowała to spotkanie i można komuś wpaść oko, nawet jeśli nie jest się celem danej osoby, tak? Bo ktoś może przyjechać oglądać jednego zawodnika, a okaże się, że drugi wypadnie lepiej i, i będzie zainteresowanie tak samo i jego osobą. Myślę, że to jest naprawdę bardzo ciężka praca, bo tak jak niektórzy ludzie mówią, że to jest zarabianie pieniędzy za nic, to tak naprawdę to jest tysiące wyrzeczeń, tysiące poświęceń i, i wszystko trzeba ukierunkować w ten, w ten sposób, tak? Nie można sobie pozwalać na naprawdę wiele rzeczy, dlatego no, wydaje mi się, że to nie jest, nie jest prosta sprawa, aby dojść na ten poziom i, i po prostu reprezentować swoją osobę na, na tak wysokim poziomie.
I jest nagle taki, takie ciśnienie uderza ci do głowy i, i, i ten moment jest najgorszy.
Wow, ta zmiana ciśnienia.
Jak już wyprostuję lot, to jest gitara. Dobre, warun- dobre warunki do uprawiania lotnictwa.
Pierwszy raz lecicie samolotem?
Ja lecę.
Kolega, kolega pierwszy raz.
Jak?
Nie obawiam się. Najbezpieczniejsza forma
Zobaczymy, zobaczymy jak wsiądzie.
Do momentu. Keep it in mind.
Cóż, czekamy na, ciągle na samolot, pół godziny opóźnienia. Nie wiem jeszcze, o której będzie, no ale jesteśmy pełni optymizmu.
Jesteśmy ostatnią drużyną w europejskich pucharach.
Jakub Osobiński w trakcie lotu, jak spędzasz czas?
Ustawiam taktykę na mecz z Arsenalem Londyn. Liga Mistrzów. Czwarta kolejka. No i nie wygląda to źle. Ograłem Inter u siebie dwa do jednego. Czyli coś tam z trenerką chyba mogę wiązać później, nie?
To jakim składem zagramy?
No myślę, że młodziutki Osobiński w bramce. To mi się wydaje, że będzie optymalnie <laughs> chyba. No i gramy. Iwan Jukić kontuzjowany, no trzymajcie. A i to niestety nie obroniłem, ale, ale zobacz, najlepszy na placu. Najlepszy na placu na razie.
Faktycznie. Gracjan, widzimy, widzimy tutaj, że lubisz ostre sceny.
No, to ta, tak wyszło akurat przez przypadek, że, że zaglądnąłeś, jak, jak jest taka scena.
Dobra, dobra. Dobra, dobra. Jak wrażenia po pierwszym locie?
Bardzo w porządku lot, myślę, że nie było żadnych komplikacji.
Poza tym, że dziesięć razy wymiotowałem. Brakło torebek.
Nie chciałem tego dodawać niestety, no. Pan doktor mnie zastąpił, tak.
Ciepluteńko. No, dowiedziałem się, że tak samo jak w Polsce.
A myślałeś, że jak?
No nie, jakoś po hiszpańsku, nie?
Hermano, hermano, easy. Hermano, tranquilo.
¿Qué pasa, hermano?
Tranquilo, tranquilo.
Ale skąd się to wzięło? Skąd się wzięło?
Trener Czaja wymyślił.
Czym się inspirował?
Nazwiskiem.
Że Turek to Hiszpan?
Coś takiego.
Może dlatego, że mam brata bliźniaka i...
Żeby odróżnić, żeby odróżnić.
Dzisiaj co mamy?
Oskar Mały zdolny.
Dziadek. Dzisiaj dziadek?
Zobaczymy. Zaczekajcie, panowie. Najpierw to trzeba walizę odebrać.
Najpierw trzeba do Saragossa dojechać.
O!
Tylko tak lecieliśmy wszyscy i myśleliśmy, że może gdzieś ujrzymy Camp Nou. Aczkolwiek nikt chyba nic nie zauważył.
Instagramik?
Oczywiście, że tak.
Buenas noches, Buenos Aires.
Ale kurde, o tej porze to się trenuje.
Trzymaj, trzymaj! Brawo, czternaście, piętnaście, trzymaj, piątkę jest, brawo, brawo!
trzy, cztery,
Lewe okno jest mierzone.
Lewe okno?
Nie,
Dawaj, lewe, lewe okno.
Ja ci pokażę.
Uj, uj, uj. Zaliczamy.
Tak, tak, jest główny trener. He's head coach, fitness coach, assistant coach, yes?
Es el cuerpo técnico.
Welcome. Bienvenido. And the goalkeeper coach as well.
All right.
Uciekamy.
So, welcome.
It's nice to see you. And tomorrow we are waiting for a big game, yeah?
Okay.
Okay.
Muy bien.
See you tomorrow.
See you tomorrow.
See you tomorrow.
See you tomorrow.
See you, Pedro.